Okej, dobrze. To stoimy przed kolejną tier listą. Dzisiaj porozmawiamy trochę o slangu, a jako że ja już nie jestem jakoś młodym człowiekiem, nie powinienem mówić o slangu, więc jeśli pojawią się osoby, które chcą mnie poprawić, to proszę, róbcie, co macie robić w komentarzu. Przypominam tylko o tym, że jesteśmy na kanale Movaschool. To jest najlepsza szkoła językowa, jeśli chodzi o naukę języka polskiego. Jeśli chcą się Państwo zapisać, to przyjmujemy zapisy i dane do zapisania się będą w opisie do filmu. Też zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do dania łapki w górę, do zostawienia komentarza. Napiszcie koniecznie, czy słyszeliście jeszcze coś innego. Może chodzicie do szkoły, może chodzicie do liceum. Dobrze, ale za chwilę przejdziemy sobie tutaj już do mięsa. Czyli tak, mamy takie różne sformułowania. Zaczynamy sugar daddy. Tutaj ogólnie porozmawiamy o sposobach mówienia na ludzi takich jak ja, czyli takich, którzy nie są młodzi. Tacy, do których można powiedzieć proszę pana. Więc ja nie jestem do końca kompetentny, żeby się tutaj wypowiadać, ale też popytałem, poszukałem w różnych słownikach slangów internetowych i takie znalazłem rzeczy. Ok, zaczniemy sobie od sugar daddy. Nie do końca tutaj chyba to znaczy po prostu osobę starszą. Najczęściej to znaczy, jeśli jakaś dziewczyna poznaje starszego chłopaka, który ma dużo pieniędzy, to on jest sugar daddy, jeśli jej kupuje rzeczy. Ale wydaje mi się, że młodzi ludzie też czasami używają tego jakby w stosunku do swoich rówieśników. Jeśli są bogaci, tam dziewczyna ma chłopaka, ten chłopak jej kupuje różne rzeczy, ale tutaj ocenię na C. Młodzi tak nie mówią, bo rzadko się tak mówi po prostu o starszym człowieku. Może częściej po prostu daddy, ale raczej myślę, że nie, że tak się nie mówi. Antyk. Nigdy czegoś takiego nie <laughs> słyszałem. Mam nadzieję, że nikt tak nie mówi. Na pewno nie chciałbym być nazwany antykiem. Boomer. Tak mówi ulica. I tutaj proszę zwrócić uwagę, że piszemy trochę po angielsku, czyli nie czytamy tego bomber, tylko boomer.
Ale odmienia się całkowicie po polsku. Czyli mówię o boomerze, o boomerach, jestem boomerem, ja mogę tak powiedzieć, jestem boomerem. Więc tak, dzban. Chyba to było popularne trochę wcześniej. Dzisiaj mam wrażenie, że raczej się tak nie mówi. Dzban, ty dzbanie, ale z niego dzban. Tak się mówiło. Dzban to taka rzecz, w której trzymamy na przykład wodę, tak? Dzban. Dobrze. Dziad. Chyba tak mówi ulica. Tak mówi ulica. Dziad. Nie wiem, czy to jest bardzo aktualne, ale tak mi się wydaje. Dziadek. Nie wiem. Wydaje mi się, że dziad jest takie mocniejsze, bo tutaj jest to rozszerzenie ek. Takie bardzo familiarne. Raczej tak mówią dzieci, jak chcą powiedzieć do mamy. Mówią, mamo, ten dziadek to chyba go boli noga, jak widzą jakąś starszą osobę. Ale też nie wiem, czy to 30-letniego człowieka powiedzą dziadek. Raczej chyba nie. Dziaders. Dziaders to jedno z moich ulubionych słów. Nie wiem, tutaj zostawiam jako miód na uszy. Nie wiem, czy dalej się tak mówi. Na pewno się tak mówiło 5 lat temu, kiedy byłem na bieżąco. Teraz już nie jestem na bieżąco, więc może się tak nie mówi. Miejmy nadzieję, że tak się mówi i nie mówię głupot. Dziadyga. Tak samo oceniam bardzo wysoko. To jest przepiękne. Dziadyga. Dziadyga. Fantastyczne. Stary grzyb. Stary grzyb. Chyba młodzi ludzie tak nie mówią. Chyba tak mówi żona do męża, kiedy ten wraca z pracy i pije piwo. Mówi, ty stary grzybie, byś lepiej kran naprawił. Ale raczej młodzi ludzie tak nie mówią. Dziadzia. Chyba też młodzi ludzie tak nie mówią. Może dzieci. Dzieci, jak widzą jakiegoś starszego pana, takie małe dziecko, takie, które, nie wiem, ma smoczek albo coś, to powie dziadzia. Ale to raczej takie stary koń. Stary koń. No chyba młodzi też tak nie mówią. To mi się też kojarzy z żoną. I teraz wersja z błędnym słowem koń. Z takim kuń. Na wsiach czasami tak ludzie mówią. Kuń zamiast koń. I myślę, że tak może mówić ulica. Tak może mówić ulica. Oczywiście żartobliwie. Z dystansem, z żartami. Okej, old school. Nigdy czegoś takiego nie Nie słyszałem, żeby się tak mówiło o człowieku, że ale z niego stary old school. Raczej czegoś takiego nie słyszałem. Zostawiłbym to tutaj. Stary piernik. Tutaj chyba tak samo jak koń i grzyb. To jest coś, co powie mama do ojca, a nie syn do ojca. Staruszek. Czasami w jakichś serialach Disneya i tak dalej to ludzie mówią staruszek, mój staruszek. Stary, o Jezus, tak mówi ulica. Nie wiem, dlaczego w polskich szkołach bardzo popularne jest wyzywanie się na zasadzie twój stary, twoja stara, że na przykład twój stary jest głupi, twoja stara jest brzydka i tak dalej. To jest bardzo popularne wśród młodych ludzi. Nie rozumiem sensu, ale tutaj oceniam na tak, tak mówi ulica. I ostatnie nam zostało zgred. Dawno nie słyszałem, żeby ktoś mówił zgred, ale zgred, nie wiem, mam wrażenie, że to jest słowo dziaderskie, tak samo jak dziaders i dziadyga, ale na moje uszy to jest poezja, zgred, ale z ciebie zgred, ty zgredzie, na starego człowieka, starego, którego bolą plecy, ma już 30 lat, jest schorowany. Nie no, żartuję oczywiście, wiemy, że przecież po 30 lat człowiek jest młodym Bogiem i potem jest jeszcze gorzej. Tak bym tutaj ocenił. Jakby to uszeregować, to wydaje mi się, że zgred na pierwszym miejscu, na drugim miejscu dziadyga, na trzecim dziaders. Oczywiście, jeśli Państwo uważacie inaczej, proszę podzielić się Państwa opinią w komentarzu. Za dzisiaj Państwu bardzo dziękuję za to, że mi towarzyszyliście. Jeśli chcecie więcej filmików o slangu, koniecznie łapka w górę, napiszcie to w komentarzu i wtedy przeanalizuję więcej słów. Jeśli macie też propozycje jakichś słów, których tutaj zabrakło, koniecznie napiszcie w komentarzu. Ocenimy już potem, wypisując w komentarzu. Tak, za dzisiaj ja Państwu jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Przypominam o lajkach, komentarzach, subskrypcjach. To jest bardzo potrzebne, żeby nasz kanał rósł i proponuję zapisywać się na nasze kursy. Movaschool jest cool. I tak, do zobaczenia. Pa, pa.